Pamięć asocjacyjna, często nazywana pamięcią adresowalną treściowo, C A M, jest typem pamięci komputerowej, która umożliwia pobieranie danych na podstawie zawartości, a nie konkretnego adresu lub lokalizacji. W przeciwieństwie do tradycyjnych systemów pamięci, które wymagają dokładnego adresu, aby uzyskać dostęp do przechowywanych informacji, pamięć asocjacyjna umożliwia identyfikację i pobieranie danych poprzez dopasowywanie wzorców wejściowych do przechowywanych wzorców. Ta możliwość sprawia, że pamięć asocjacyjna jest szczególnie przydatna w aplikacjach wymagających szybkiego wyszukiwania i rozpoznawania wzorców, takich jak pamięć podręczna w systemach komputerowych, pobieranie z baz danych i modele sieci neuronowych. Poprzez naśladowanie zdolności ludzkiego mózgu do przywoływania informacji na podstawie skojarzeń, pamięć asocjacyjna zwiększa wydajność i szybkość obliczeniową, oferując potężne narzędzie do obsługi złożonych zestawów danych i ułatwiając zaawansowane zadania obliczeniowe.